Cześć! Dzisiaj mam dla Was, myślę, bardzo ciekawy odcinek. Ostatnio zauważyłam, że moje zwierzaki gdzieś tam w tym intensywnym czasie, czasie pogoni, gdzie brakuje mi, prawdę mówiąc, na wszystko czasu, zaczęły być bardziej nerwowe. Zdarzało im się podgryzać, mniej chętniej zaczęły przechodzić i zastanawiałam się, czego tak naprawdę nie lubią moje świnki i moje króliki. Okazuje się, bo zaczęłam drążyć temat, kontaktować się z weterynarzem, kontaktować się ze znajomymi, że jest cała lista rzeczy, których króliki i świnki morskie tak naprawdę nienawidzą z naszej strony, czyli ze strony swoich opiekunów. Chciałabym Wam więc dzisiaj opowiedzieć o tym, czego unikać, czego nie robić w opiece nad tymi zwierzakami, żeby żyło się Wam dobrze lepiej, abyście się mogli lepiej dogadać. Zacznijmy więc. Czego więc króliki nie lubią? Przede wszystkim zauważyłam, że nie lubią głaskania po pupie. Po pupie, po tylnej części ciała, a uwielbiają głaskanie po głowie, głowie i tułowiu karku. Jak najbardziej, to jest to, co uwielbiają, natomiast unikajmy głaskania po pupie, po tylnej części ciała. Tak się też złożyło, że moje króliki podczas zmiany sezonu, świnki również, wymagały zabiegów pielęgnacyjnych, czesania, szczotkowania, ogarnięcia tego wszystkiego, obcinania pazurków. Pamiętajcie, aby zajmować się tym w momencie, kiedy macie dużo spokoju, dużo czasu, dużo delikatności i cierpliwości. Ja owszem, starałam się to zrobić na szybko, to nie jest nigdy dobry pomysł. Ostatnio również w pośpiechu jadamy. W mojej rodzinie tak jakoś ostatnio jest. Króliki przybiegają na dźwięk otwartej lodówki, biorę, wyciągam, lecę. Króliki nienawidzą, jak się z nimi nie dzielimy. Jak wiecie, to są moje króliki, to są zwierzęta bezklatkowe, więc sobie chodzą po domu. I najwyraźniej zdecydowanie się obraziły, bo zwykle faktycznie plasterek marchewki, kawałek koperku zawsze dostawały z rączki, jak otwierałam lodówkę dla siebie. Zdarza mi się zapomnieć, mój błąd, nie róbcie tego. Kolejna rzecz, rutynowa wizyta u weterynarza się u mnie zrodziła, musiałam je zabrać. Króliki nie cierpią jeżdżenia samochodem. Kolejna rzecz, która spowodowała pogorszenie ich nastroju w ostatnim czasie, także pamiętajcie o tym, oczywiście jeżeli trzeba jechać do weterynarza, to trzeba, nie ma wyjścia, robimy przegląd, natomiast starajmy się to królikom, świnkom minimalizować, a podróż uprzyjemnić, dawajmy przysmaki, kocyki, zadbajmy o komfort, jedźmy powoli, unikajmy dróg pełnych dziur, bo zwierzaki tego po prostu nie lubią. Dostałam również ostatnio nowe perfumy, nowy dezodorant. A okazuje się, że zwierzaki, co jest logiczne, nie lubią dziwnych nowych zapachów. Nowe zawsze jest dziwne, więc jeżeli idziesz się spędzić czas ze swoim królikiem, ze swoją świnką, zrezygnuj z przesadnej ilości perfum, zmień ubranie, jeżeli wcześniej było mocno poperfumowane, podezodorantowane. Zrezygnuj, nie rób tego, twój zwierzak nie będzie z tego zadowolony, nie będzie do ciebie lgnął i chciał się przytulać, jeżeli będziesz pachnieć dla niego dziwnie.
Kolejna rzecz, których zwierzaki nie lubią, po prostu nie cierpią, to izolacja. Zwierzęta, świnki, króliki to zwierzęta, oprócz tego, że stadne, to jeszcze bardzo towarzyskie. Uwielbiają zobaczyć, co się dzieje, gdzie się dzieje, gdzie coś nowego, gdzie ktoś nowy, dźwięki, to wszystko ich interesuje. Nie róbmy tak, żeby je izolować, starajmy się udostępniać im otwarte drzwi, pomieszczenie, w którym przebywamy. Jeżeli jesteśmy w stanie ich upilnować, jak najbardziej wpuszczajmy ich, spędzajmy z nimi czas. One to lubią, one to docenią. I wracając jeszcze do tulenia, do pieszczoty, no kochamy wszyscy swoje zwierzaki, wiadomo, natomiast unikajmy tulenia ich jak dzidziusie. Świnki i króliki po prostu tego nie cierpią. Głaskanie po głowie, tak jak już wspomniałam, tak, noszenie i tulenie jak dzidziuś, nie. U mnie nawarstwiło się również ostatnio zmiany wystroju. Stwierdziłam, że czas najwyższy zmienić wystrój klatek, wiadomo, mebelki, wszystko się zużywa. Postanowiłam więc sporo zmienić, a okazuje się, że króliki i świnki ciężko to znoszą. Wymiana rzeczy na nowych, owszem, ale starajmy się wówczas zachować mniej więcej stary układ. Ja wszystko im przearanżowałam, byli bardzo niezadowoleni, wszystko rozwalili do góry nogami. Jeżeli chodzi o wystrój mieszkania, również pamiętajcie, że jeżeli gdzieś tam trzymacie kuwetę, w którymś miejscu są zabawki dla królika, w którymś miseczka, dbajcie o to, żeby to raczej w tym miejscu zostało, w miarę możliwości oczywiście. Królik z czasem przyzwyczai się do nowego układu. Natomiast jeżeli musicie, to zmieńcie w jeden dzień, przestawcie kuwetę, w drugi dzień przestawcie miseczki, czy w trzeci, dajcie mu tydzień na przyzwyczajenie się, wówczas zdecydowanie nastroje waszych królików, świnek będą miały się lepiej. Kolejna rzecz, która może wydawać Wam się urocza, natomiast Wasze zwierzaki na pewno nie podzielą tego zdania, to przebieranie. Wiem, że słodkie zdjęcia, słodkie ujęcia, szczególnie teraz w okresie świątecznym, no to coś, co wielu z Was lubi, natomiast darujcie sobie, jeżeli chodzi o króliki i świnki, nie przebierajcie ich, nie ubierajcie ich, to są delikatne, wrażliwe zwierzęta. Zdecydowanie nie lubią krępowania swoich ruchów, jak również nie lubią szelek czy smyczy, absolutnie nie. Tak samo przebieranką mówimy nie. Ja osobiście nie wiem jak Wy, ale lubię czasem posłuchać głośniej muzyki, lubię czasem głośniej włączyć sobie film. Natomiast starajcie się w takich momentach królikom tego darować. Jeżeli macie króliki w tym samym pokoju, spróbujcie pójść do innego pokoju. Jeżeli macie piętro, to jeszcze lepiej na piętro, a może po prostu skorzystajcie z słuchawek. To będzie świetny wybór. Króliki mają wielkie uszy, jak wiecie, one łapią ten dźwięk i słyszą znacznie bardziej niż Wy. Przez chwilę są w stanie to znieść przez jedną piosenkę, chociaż nie będzie to dla nich przyjemne, pamiętajcie o tym. Wszelkie hałasy, remonty i tego typu przygody staramy się oszczędzać nasze zwierzaki, umieszczać w pomieszczeniach, w pokojach, w których nie będą narażone na te hałasy. Jeżeli słuchacie głośnej muzyki, to mówię, stawiajcie na słuchawki, jeżeli macie zwierzaki.
Kolejną rzeczą, którego świnki i króliki po prostu nie cierpią, to jest, powiedzmy, w ludzkim odczuciu oszczędnościowa funkcja. Czyli zbieramy sianko, które gdzieś tam się zasikało, zawilgociło i wkładamy z powrotem do paśnika. Nie robimy tak, nie róbmy tak, królik ani świnka nie zjedzą czegoś takiego. Jeżeli sianko jest na ziemi, w kuwecie, kuwetopaśniku lub w klatce, jest choćby lekko zawilgocone moczem, odchodami, wszystkim po kolei, darujcie sobie, posprzątajcie to, wyrzućcie. Dbajcie o to, żeby wasze zwierzaki miały świeże siano. One wiedzą, które jest świeże, a które nie, nie będą go chciały jeść i z pewnością, jeżeli będziecie je próbowali tak oszukać, nie będą was bardziej lubiły. Kolejną, ostatnią rzeczą, która przychodzi mi do głowy i zdecydowanie pasuje do tego odcinka, jest zapoznawanie królika czy świnki z drapieżnikami. Mam tu na myśli takie nasze domowe pupile drapieżniki jak pies czy kot. Jeżeli przychodzi do Was znajomy z psem, kotem, czy Wy przychodzicie do takich ludzi, którzy mają takie zwierzaki, darujcie to swoim świnkom i królikom, nie zapoznawajcie ich, jest to niezmierny stres dla tych zwierzaków, nie jest to dla nich przyjemne, przez parę dni mogą to odchorować, odreagować, być wycofane i wystraszone, mogą się Was po prostu bać, bo będą Was kojarzyć z tą osobą, która podała go temu drapieżnikowi, mimo że nawet nic się nie wydarzy, bo pies czy kot może być spokojny, to już sam zapach czy oczy drapieżnika dla królika czy świnki to jest wielkie przeżycie, także tego też nie robimy. Mam nadzieję, że teraz wiecie, czego unikać, aby Wasze zwierzaki miały do Was jak najbardziej pozytywne podejście.